Był sobie facet, niedorajda życiowa. Żona go olewała, dzieci nie lubiły, kiepska praca, 20 lat bez awansu. Któregoś razu idzie przez las, patrzy, a na drodze siedzi mała żabka i mówi do niego: znam cię. Znam twoje problemy, wiem, że jesteś dobrym człowiekiem, pomogę ci. Idź do domu i zobacz, jak będziesz od dzisiaj żyć. Facet popukał się w czoło, poszedł do domu, a tam zaskoczenie. Seksowna żona pięknie ubrana, przytula się do niego, dzieci ciągną na spacer. Na drugi dzień w pracy. Propozycja awansu, większe pieniądze. Facet aż nie może uwierzyć i myśli. Pójdę do żabki i jej podziękuję. Idzie do lasu, spotyka żabkę i mówi: jestem szczęśliwym człowiekiem, odmieniłaś moje życie. Co mogę dla ciebie zrobić, żeby ci podziękować? Żabka, przeleć mnie. Ale jak? Ty taka mała jesteś, jak mam to zrobić? Wiesz, mogę się zamienić w dziewczynę. Ale niestety nie dorosłą, tylko najwyżej 15-latkę. To co, przelecisz mnie? No dobra. Żaba po tych słowach zmieniła się w słodką 15-latkę i ją przeleciałem. I taka jest prawda, wysoki sądzie, a nie to, co opowiada ta gówniara.